Hej, hej, witajcie kochane panny, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty szósty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być bardzo ważną informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza lub odsyłam do linka umieszczonego w opisie pod filmem. Tam możecie sobie zarezerwować termin sesji indywidualnej. A jeżeli nie będziecie wiedzieli jak, to możecie do mnie wysłać wiadomość S M S i wtedy wspólnie ustalimy termin sesji indywidualnej. Drogie panny, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. I przypominam, że każda Wasza aktywność wpływa na algorytmy, na algorytmy filmu, jak i również mojego kanału. Zatem zobaczmy, drogie panny, co się będzie działo u Was w finansach. Finanse. Finanse w miesiącu marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego dla panny. Kochani, no wychodzi, że będzie spełnienie tutaj koło fortuny, że będzie się dobrze działo. Być może też wydatki będą trochę szły na młodsze osoby lub też zarobki dzięki młodszej osobie lub ktoś będzie Wam pomagał, tak? Czyli tutaj takie jakieś wsparcie będzie, będziecie mieli. No też może być tak, że będziecie dumne z jakiejś osoby w rodzinie, yy, która jest młodsza, a osiąga sukcesy, może zabłysnąć w świetle reflektorów, czyli tutaj może się stać jakąś gwiazdą, czyli to może być wasze dziecko. Dociągamy karty. No i z tego też mogą być profity, tak? Uważajcie też, bo ktoś być może będzie próbował was tutaj oszukać. Ale słuchajcie, macie drugi raz kartę gwiazdy, więc tutaj no mega, mega. Dużo komunikacji, być może też dużo przemieszczania się w związku z karierą. Pamiętajcie o tym, żeby wszystko było na legalu, tak? Czyli tutaj musi być wszystko dopilnowane. Ale słuchajcie, macie drugi raz dziesięć kielichów, czyli spełnienie, czyli będzie dobrze. Spełnienie, więc super. Super.
Tylko żeby były odpowiednie umowy podpisane i wymagać to, co jest na umowach, tak samo wymagać w rzeczywistości, tak? No albo też, żeby nie było żadnych pomyłek, no po prostu pilnować tutaj finansowych spraw. No zobaczymy teraz, co w uczuciach, co w relacjach, co w przyjaźniach. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla panny. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla panny na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty szósty. No i kochani, też spełnienie. Tutaj trochę samotności też może będziecie szukać, będziecie potrzebować tej samotności, żeby złapać równowagę. Lub też były, będą momenty, że byłyście samotne i tutaj jest nowy początek, czyli tutaj nowa osoba może się pojawić. Dociągniemy karty oczywiście. Panna na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty szósty. Yy, moi drodzy, możecie mieć też do czynienia z osobą, yy, tutaj mogliście mieć z osobą niedojrzałą, albo też mm, macie jakieś zmartwienia przez dzieci, tak? Może być tak, ale są, tutaj jest miłość odwzajemniona, tak? Czyli dwa kielichy, spełnienie, kochani. Yy, wy się zamartwiacie i niepotrzebnie się wkręcacie. I, i taki ciężar czujecie. Po co? No tu właśnie to, to musi odejść. To musi odejść. Wy musicie być silni. Wy musicie wejść w tą energię króla kielichów. Lub też po prostu tutaj kogoś takiego będziecie miały. No i jest słońce, które wszystko uzdrowi. Moi drodzy, myślcie pozytywnie, bo tutaj być może ta osoba rozwieje wszystkie już wasze y, problemy, y, jakieś takie wątpliwości, tak? Bo wy niepotrzebnie się wkręcacie swoimi myślami w jakieś takie y, brak równowagi. Wy macie to do przepracowania, zrównoważenia, uzdrowienia. I tutaj będzie pięknie. I, y, i wy to przerobicie. I, y, ale też, wiecie co, macie do uzdrowienia albo coś z dzieciństwa, jakieś traumy, albo traumy z poprzednich związków, tak? Bo y, słońce to też tutaj jest dziecko, tak? Czyli tu coś z dzieciństwa może jest do przerobienia, albo wy macie to tak zwane wewnętrzne dziecko, czyli duszę, swoją duszę macie do uzdrowienia, tak? Czyli tu jest też to dziecko. Y, Albo wy zachowujecie się jak dzieciaki, myśląc negatywnie i wkręcając się, i to wszystko wam burzy, rozwala. Cudowny związek, gdzie jest relacja miłość. Macie króla, króla kielichów, gdzie jest miłość odwzajemniona. Ten facet wie, czego chce. Jeżeli chodzi o kobietę, to ta kobieta też wie, czego chce. Zamieńcie sobie tę energię. Ale tutaj jest po prostu mega. I czego wy chcecie? Wam się wydaje, że wy jesteście samotne. Albo już taki związek przerobiłyście i tu pojawia się lekarstwo, że tu już ten mężczyzna będzie lekiem na całe zło. Już się wszystko zmienia, moje drogie. Więc wszystko będzie dobrze. No dobrze, w takim razie zobaczmy, co nam powiedzą karty Lenormand. Karty Lenormand dla panny na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego szóstego. Karty Lenormand dla panny na marzec dwa tysiące dwudziesty szósty. Kochani, no trochę tajemnic też jest. Być może też karty mówią o tym, że wy macie być trochę tajemnicze, nie pokazywać, jak to się mówi, całej dupy. Jest wielka przyjaźń. Yy, karty też mogą mówić, yy, żebyście się może zaczęły czegoś uczyć, tak? Tu jest jakaś podróż z przyjacielem. No i kochani, pieniądze, ale też zwracajcie uwagę na wydatki, bo te pieniądze mogą Wam odpływać, tak? Więc tutaj na to zwróćcie uwagę. No niby one płyną do Was, ale ten statek może powodować, że, że zmieni się prąd i mogą odpływać, tak? No albo y, będzie sukces dzięki jakiemuś przyjacielowi, dzięki pomocy jakiegoś przyjaciela, gdzie po prostu ten, y, te sprawy, które stały w miejscu, pójdą do przodu. No i inwestujcie w naukę, w kursy, bo to Wam też przyniesie sukcesy. Moi drodzy, jeśli chodzi o pracę, no to tak jak powiedziałam, będą sukcesy, będą pieniądze, ale uważajcie też na wydatki, żeby no nie, nie tracić tych pieniędzy, tak? No tu jest też prezent od losu, więc może też w loterię zagrajcie, albo może być też testament, nie wiem. Jeśli chodzi o relacje, no to tutaj jest przyjaźń. Świetna przyjaźń i być może to jest relacja taka na odległość, no i, i będzie trzeba coś zrobić, żeby się spotkać, tak? Być może właśnie dlatego są te, w tej relacji u Was takie wątpliwości, bo nie wiecie, co się dzieje, bo, bo czujecie się jednak samotne, albo właśnie, że, że jest ta odległość. Więc tutaj y, będziecie dążyć do tego, żeby się spotkać. Być może będziecie Wy gdzieś jechać.
Albo po prostu przyjaciel Was odwiedzi, tak? Więc tutaj tak to wygląda, ale ogólnie bardzo dobrze. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie, moi drodzy, może się pojawić alergia na futrzaki. Uwaga na wodę w organizmie, pęcherz, podwójne organy, czyli nerki, czyli też mogą być płuca, oczy, może tutaj warunki pogodowe mogą powodować yy, yy, jakieś problemy z oczami, więc na to zwróćcie uwagę. No i jakieś kontrolne badania, tak? Może więcej też ruchu, jeśli chodzi o yy, spacery. Zwróćcie uwagę na yy, swoje ciało. Ogólnie też może będziecie robić jakiś tatuaż, aczkolwiek też karty mówią o tym, że zwróć uwagę na guzki, na jakieś znamiona, cokolwiek się będzie pojawiało, to na to tutaj należy zwrócić uwagę. Ok, zobaczymy teraz karty rady. Karty rady dla panny na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty szósty. Bądź kreatywny. I druga karta rady, druga karta rady, marzenia. Myśl o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Więc tutaj będzie wszystko dobrze, tylko musicie myśleć pozytywnie. I się wszystko spełni. Czego Wam serdecznie życzę. Dziękuję, drogie panny, za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca. Życzę Wam dużo miłości, dużo pieniędzy, spełnienia marzeń, dużo zdrowia i wszystkiego tego, co sobie wymarzycie. Ściskam Was cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Buziaki!